Hej, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi, a to już jest dwunasty odcinek serii z Rafta. <clears throat> Tak, jest to już dwunasty odcinek. W dzisiejszym odcinku chciałbym po prostu znowu zagrać z Rafta, tak jak w każdym innym odcinku. Tylko że czekajcie, bo tu sobie zrobię takie małe cięcie, bo muszę sobie zmienić kamerkę, żeby była po prostu mniejsza, żebyście się nie czepiali. Uuu, ale duża kamerka, więc tu już, jak widzicie, ja już łowię te skrzynki, ale my będziemy się widzieli yy, dopiero jak będzie, jak będzie już kamerka mniejsza, bo teraz jest trochę za dużo mi się wydaje, więc lecimy do mniejszej kamerki. Dobra, kamerkę już zmniejszyłem sobie, jak, jak mogliście zauważyć. Yy, co ja chciałbym zrobić? W dzisiejszym odcinku chciałbym... Co ja chciałbym zrobić? Po prostu też zbierać dużo wszystkich surowców, ponieważ potrzebuję tych surowców jak nie wiem czego. I po prostu będę sobie tworzył nowe rzeczy i nowe surowce będę zbierał, bo to jest najważniejsza rzecz w tej grze. Widzicie, mam kamerkę, ponieważ nagrywam ten odcinek w dzień, więc naprawdę jest duża możliwość nagrywania z kamerką. Tam jest jakaś wyspa, ale my się z wyspą nie będziemy interesowali za bardzo, ponieważ potrzebuję napić się wody. Czy ja mogę się napić wody? Otóż nie mogę się napić tej wody, ale jak sobie piję tą, to mogę się napić. Dobra, znakomicie. I tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku, będziemy sobie po prostu zbierali te... Yy... Będziemy zbierali sobie ładnie surowce, po, ponieważ potrzebuję bardzo surowców. Czy tam skręcamy? Tu jest bardzo dużo tych, tych wszystkich surowców, więc wydaje mi się, że lepiej na wyspę jakbyśmy nie skręcali, bo tu jest dużo plastiku i to jest bardzo needed. Need. Potrzebujemy to mega. Czy rybka się usmażyła? Rybka się usmażyła, pstrąg się usmażył. Dobra, możemy sobie zbierać to wszystko. No, zjedz to, zjedz to, zjedz to. Mak- makrela jest duża. I to widać, że jest duża. Może sobie podpłyniemy jednak pod tamtą wyspę. Albo nie wiem, w sumie teraz sam. Zbyt szybko to wziąłem. Szkoda. Ponieważ bardzo potrzebuję jakichś surowców nowych, a taką wyspę też bym sobie zeksplorował i zobaczyłbym, poznał bardziej tą całą strukturę tego całego tutaj świata raftowego. A wiecie, jak to teraz jest ciężko z tym raftem. Odpadki mam. No, odpadki są mega potrzebne, bo właśnie z odpadków się robi, yy, głównie się robi gwoździe. Czy ten odcinek będzie trochę dłuższy, mi się wydaje, bo ponieważ tak teraz wolę te dłuższe odcinki robić z tego rafta, bo wydaje mi się, że to ten cały gameplay pójdzie bardzo do przodu i właśnie o to mi głównie chodzi, bo, bo jak mam co, co odcinek robić prawie to same, te same rzeczy, to jest trochę słabiutko wam powiem. Więc mam nadzieję, że będę mógł sobie tu nowe rzeczy robić.
O, już rekinek pewnie chciał mnie zjeść, już sobie mówił, mmm, tego to już sobie będę mógł schrupać, ale niestety tak nie było. Rekinek nie miał takich możliwości. No, więc lecimy dalej. I tak jak mówiłem, nie mam jakiegoś większego planu na ten odcinek, ponieważ chcę po prostu te surowce zbierać, bo to jest mega ważne. Na tą wyspę, dobra, podpłyniemy sobie na, na, na tą wyspę, bo czemu by nie? Eee, zróbmy sobie tak. A gdzie tu w ogóle wiatr płynie? Wiatr płynie. Jak może wiatr płynąć? No Konrad, Boże, co ty tu gadasz za głupoty? Tu jest, dobra. Tamtą stronę, czyli będziemy płynęli pod, pod wiatr, ale... Nie widzę tego sensu zbyt bardzo. Po prostu nie widzę tego tutaj pomysłu zbyt bardzo, więc sobie po prostu podpłyniemy tam. A my będziemy nadal tutaj eksplorowali to wszystko, ponieważ nie tu, ty nie miałeś pity, miałeś tutaj nalej tej wody, żeby tu była po prostu woda. No, więc lecimy dalej. Może jednak na tą wyspę podpłyniemy. Sprawdzimy. Niech będzie, niech stracę, niech stracę po prostu. Dobra, płyniemy na tamtą wyspę. Bo tak cały czas jest to samo, robimy, kurka wodna. Yy, rybkę bym musiał sobie złowić, bo nie mam żadnego jedzenia. Teraz ciężko, czy my płyniemy tam, czy tu? O co chodzi? Bo ja sam nie wiem już teraz. Czy my stoimy w miejscu? Mechaniczka kaczka z odpadków. Co? Dobra, stoimy w miejscu, więc w takim razie płyniemy sobie z wiatrem. W tamtą stronę wieje, więc popłyniemy tam. Właśnie w tamtą stronę płyniemy. Odpływamy od was wszystkich. Więc możemy sobie tak. Co to za kaczka? Stara plastikowa kaczka wygląda, jakby pochodziła z gry Scrap Mechanic. Co? A może Scrap Mechanic i Raft to są dwie podobne tej samej, tego samego twórcy gry. Kumacie, o co chodzi? To było w sumie fajny ten easter egg. To był fajny easter egg, gdyby się okazało, że Scrap Mechanic i to jest tym samym, jest tym samym twórcą, producentem tych gier. Więc no, tu widzę, że jest dużo, dużo prawdopodobieństwa jest do innych gier ze Steama, więc fajny easter egg tutaj. Kolejna mechaniczna kaczka. No co to się dzieje? Ja nie chcę tyle tych kaczek łowić, ja chcę wreszcie sobie złowić normalną rybkę. Czy ja nie będę kaczek jadł. Teraz mi się jeszcze wędka zepsuje i co ja wtedy zrobię? No nic nie zrobię. Bo jestem głodny powoli.
Dawaj, dawaj, dawaj. No. Jest surowy coś. Dobra, znakomicie. Surowy cosiek złapany. A i tam niestety nie, nie wezmę tych, ale dobra, niech będzie, niech będzie. Beczek nie mam. Ale dużo i tak w tym odcinku złapałem beczek, więc no problem. No i tak jak mówiłem, cały czas surowce zbieramy. Przecież widziałem, że u niektórych youtuberów jak nagrywali z tego rafta, to niektórzy nawet mieli owce, albo kozę to były kozy chyba. Skąd mieli kozy? Tam jest tratwa jakaś, więc płyniemy do tej tratwy. Powinniśmy tam zdobyć jakieś surowce ładne, nowe. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie tam. I żeby ten dzień się pojawił. Czemu te noce są takie długie w tym rafcie? No, jeszcze mnie ugryź, ja wiem. Ja cię znam, chłopie. No ciemno jest fest. O co kaman? Dobra, lecimy tak. <clears throat> Podpływamy sobie właśnie teraz do tego. Trzeba jakieś miejsce w skrzynkach, bo ja już tu widzę, że mam trochę biedę z tymi skrzynkami. Dobra, to możemy zestakować. Czy arbuzy sobie zestakujemy? Nie. Tu możemy to dać. Yy, <laughs> czy to jakoś zestakujemy? Nie, nic tu staka nie zrobimy żadnego. Staka. Ale to się kojarzy, stak mi się tak kojarzy z Minecraftem. Mamy beczułkę ładnie, znaczy beczułkę. Plastik, a nie beczułkę. Może coś mm, stworzymy sobie mechanicznego. Czekajcie. E. Coś tu może stworzymy. Co możemy stworzyć? Nie chcę stworzyć takiego czegoś. Ja chcę coś innego stworzyć. Nie da się zbadać. Dobra, a z tym? Zbadano. No nie, jak coś fajniejszego znaleźć. Piec do wtapiania. Można nim przez metalki, piasek rozpuszczać glony. No, ciekawe. Tylko musimy tu jeszcze dać odpadki. Czyli my musimy tak jakby te wszystkie rzeczy tutaj zbadać. Czyli o to w tym chodzi. Bo ja jestem już na tym odcinku, a ja nadal nie wiem jak, o co kaman chodzi właśnie w tym tutaj stole badawczym. A musimy te wszystkie tu rzeczy zbadać i wtedy będziemy mogli sobie już móc, będziemy mogli, będziemy mogli wtedy wszystkie te brać. Dobra, ja wchodzę na tą tu wyspę. Czy tratwę. Co jest grane?
Dobra, mam dużo rzeczy. Prawie cały ekwipunek mi się zebrał tego, więc jest spoko, wam powiem. I w tym tempie możemy teraz sobie tu zbadać więcej rzeczy tych. Mm, na przykład nie, linę sobie zbadamy, zbadaj. Znakomicie. Plastik, zbadaj. Śrubki, zbadaj. A, bo musimy oddawać te rzeczy, zbadano. Dobra, spoko. Szkoda, że musimy oddawać, bo na przykład jak ja miałem tylko dwie śrubki, no i jak teraz straciłem jedną, no to, to co ja później zrobię, ale dobra, spoko. Niech, niech, niech stracę po prostu, żeby móc więcej rzeczy dorobić nowych, żeby po prostu gra się rozwijała. Żeby gameplay był coraz lepszy. Czy mi tu je? Myślałem, że te mi jedzą, papugi, czy co tam się nazywa. Dawaj, dawaj, dawaj. Surowa makrela, niech będzie. No i widzę, że coraz gorzej tutaj z tym wszystkim. Co to jest? Szkło. Zbadaj. Niestety straciłem szkło, ale zbadałem to. Zresztą mogę z, z gwóźdź muszę zbadać. Dobra, jak stworzymy sobie gwoździa. Gwóźdź, stwórz gwóźdź. Zbadaj. Odpadki. Dobra, odpadki. Zbadaj. I możemy się nauczyć robić te rzeczy. Wow! Czyli patrzcie, jak my poznaliśmy teraz mm, mechanikę tej gry, jak o co chodzi, już wiemy. Znaczy ja wiem. Wy też pewnie już wiecie. Jak to tutaj dalej wszystko wygląda. Dobra, wypiłem sobie tak. Bo naprawdę to jest mega ciekawe, że to właśnie w taki sposób działa. Teraz w tamtą stronę wieje. No co za paskudny wiatr. Naprawdę ciekawa jest mechanika w tej tu oto grze. Dawaj woda, dawaj, dawaj, dawaj. Potrzebuję jeszcze chyba następne skrzynki zrobić, bo widzę, że jest bardzo krucho z miejscem w moim, moim ekwipunku. I też pić mi się chce mojej postaci niestety. No, no i co widzisz? No i co, co narobiłeś, chłopie? No dalej. Dobra, złapałem na szczęście ten plastik. Dalej teraz tak, E, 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 dawajcie tutaj to. Wzięliśmy sobie rybkę, możemy sobie jeszcze tu plastik wziąć, wziąć. Tam jest dużo beczek, więc płyniemy w tamtym kierunku. I dobra, i teraz tak. Na pewno co możemy zrobić, to jest oczywiście jakiś dobry sposób na produkowanie dużej ilości jedzenia i dużej ilości po prostu wody produkowania, bo trochę słabo to widzę, jeśli będziemy tak cały czas robili w taki oto właśnie sposób. Co możemy się tu nauczyć? Nauczymy się zrobić stół. Naucz się. I co, i teraz tu stworzymy stół? Tak, i tu możemy stół teraz zrobić. A, dobra, czyli o to w tym chodzi głównie. Ja już kumam coraz bardziej, jak tutaj to, to wszystko zrobić. Fajne, fajne to jest, że Co, zrobię sobie jeszcze tu zdjęcie do tego. Czekajcie, to musi być tak. I tak sobie zrobię. Dobra, niech będzie. E, lecimy sobie tam, bo ja chcę bardzo te beczki wziąć. Dobra. I od razu sobie skrzynkę. Jak skrzynkę zrobić? Dobra, skrzynkę się robi tak. Zrobiłem sobie następną skrzynkę. Tych skrzynek już mamy trochę za dużo, mi się wydaje, niestety. Ale no cóż, co zrobić? Ale wyspa się powiększa, więc o to chodzi. Rozwijamy się coraz bardziej. Wydaje mi się, że to jest tutaj najlepsze miejsce, żeby chyba zakończyć ten odcinek, tak mi się wydaje. Bo już naprawdę dużo zrobiliśmy. Tylko ja chcę podpłynąć tam, no co za głupi wiater. Tam jeszcze tratwa jest, no dalej, lećcie tam, chłopaki. Dobra, ee, muszę jeszcze złowić rybkę jedną, złowię sobie na, na wszelki wypadek, jak coś będzie się działo. Tam, ta, tam się zbliżamy, to jest idealnie już. Więc wydaje mi się, że już powoli będę kończył ten odcinek, bo już dużo rzeczy zrobiłem, dużo surowców, sprawdziłem, jak to wszystko działa. Więc w następnych odcinkach będzie coraz fajniej, wam powiem. Teraz się tutaj napoimy w stu dziesięciu procentach, żeby mieć, na, mieć, móc na później nie przejmować się, że jesteśmy głodni albo chce nam się pić, bo to jest najgorsze, co może być. Nie, ja po prostu nie cierpię, jak tak się dzieje, że chcę coś zrobić, y, y, pić mi się chce. No, no po co, po co takie ktoś coś wymyślił? Dobra, co tu jeszcze jest możliwe? Mm, zaawansowany filtr pozwala wody. A! Dobra, naucz się. Zaawansowany filtr. Jest, filtr, stwórz. Szkło! Czy jest potrzebne szkło? Skąd ja mam szkło wziąć tak w ogóle? Wydaje mi się, że tam zanim dopłyniemy, to już będzie poniedziałek, więc płyniemy sobie w tą stronę. Skąd ja mam wziąć szkło? To jest mega dziwne. Ale dobra. Na tym odcinku będziemy już to kończyli. Był to dwunasty odcinek. Nauczyliśmy się robić nowe rzeczy, fajne. Więc wydaje mi się, że już w następnych odcinkach będzie coraz lepiej. Naucz się, naucz się, naucz się, naucz się. I patrzcie, czyli to tak działa, czyli my się tego uczymy. I już nie musimy dawać tych rzeczy, bo już je mamy. Czyli w sumie no tyle. Więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie oczywiście subskrypcję, lajka i dzwoneczek. No, więc dziękuję za oglądanie. Elo.